Witajcie, dzieci! Zapraszam do klasy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam drona. O, au!
Hej, Alex! Nie można używać dronów w klasie, to niebezpieczne.
O, przepraszam, żadnych dronów.
Czas na pierwszą lekcję. Jesteście gotowi?
Tak, uczmy się.
Co? Nauka w szkole?
Tak, Alex, musimy się uczyć, to bardzo ważne.
A ja chcę się pobawić dronem.
Co to za warzywo?
O, nie wiem.
Źle, Alex.
To jest łatwe. Brokuł.
Bardzo dobrze, Jason.
Co tu wybrać?
Co to jest za warzywo?
Nie wiem.
Nie, Alex.
Marchewka.
Doskonale, Jason. A co to jest za warzywo?
Au, co? Nie wiem.
Źle.
Papryka.
Dobrze. I ostatnie?
Nie wiem.
Nie, Alex. Musisz bardziej uważać.
To jest pomidor.
Świetnie, Jason. Ty uważałeś.
Dzięki, nauczycielko.
Alex, bądź uważny. To pierwsze ostrzeżenie.
O, o. Pierwsze ostrzeżenie?
Następna lekcja pory roku. Wszyscy uważajcie.
Okej.
Jaka to pora roku?
Nie wiem.
Nie, Alex.
Zima.
Dobrze, Jason, to zima. Jaka to pora roku?
Nie wiem.
Nie, Alex.
Wiosna.
Tak, wiosna. A to?
Nie wiem.
Alex.
Jesień.
Doskonale, Jason. I ostatnia.
Nie wiem!
Alex.
Lato.
Jason, wszystko dobrze.
Tak, wszystko dobrze.
Alex, wszystko źle.
Przepraszam, nauczycielko, ale byłem rozproszony tymi fajnymi wszystkimi rzeczami. Haha.
Ostrzegałam cię, Alex. Zabiorę ci teraz wszystkie rzeczy.
O nie! Powinienem uważać w klasie. O nie, o nie, o nie, moje rzeczy, moje rzeczy. Powinienem uczyć się i słuchać nauczycielki.
Alex, dostaniesz to z powrotem po szkole.
Dobrze, będę uważać od teraz.
Czas na ostatnią lekcję. Co to za kolor?
To czerwony kolor.
To czerwony.
Jestem z was bardzo dumna. Co to za kolor?
To niebieski.
Tak, to niebieski.
Obaj świetnie. A co to za kolor?
To zielony kolor.
Zielony.
Dobra robota, chłopaki. I ostatni kolor.
I ostatni to pomarańczowy.
Pomarańczowy.
Obaj świetne wyniki.
Tak, wszystko dobrze. O, dobrze, że uważałem w szkole.
Cieszę się!
Tutaj są twoje rzeczy, Alex.
Dziękuję.
Bądź pewny, że uważasz na lekcji.
Dobrze.
Jason, ponieważ byłeś dzisiaj świetny, otrzymujesz prezent.
Naprawdę?
Proszę bardzo, Jason.
Wow, patrzcie na to!
Jason, to ważne, by mieć dużo wiedzy. Trzymaj tak dalej, tak jak dzisiaj.
Dobrze, zawsze będę uważał w szkole. Wy też, dzieci. I subskrybujcie kanał Jason.